Daniel mówił, że tam e, były zasady, że jak będą dwa twoje faule, to wtedy się zmienia w M M A.
Tak. Dokładnie dwa moje faule, tylko że zau- zauważcie, że ja kopnąłem go raz, nie zrobiłem mu nic innego złego, yy, tylko za trzecim razem, kiedy chciałem mnie uderzyć na ziemi, yy, no to co, no przestraszyłem się i go kopnąłem nogą, żeby wypierdalał, ale kopnąłem go z parteru. Także to nie był faul zamierzony, tylko się broniłem. No ile można gość, ile razy mnie przewrócić i ile razy może mnie uderzyć, tak? Już raz mi raz przypierdolił łeb i raz na żebra, także nie chciałem być, yy, nie chciałem, żeby mi jeszcze raz na dole przypierdolił, więc się odsunąłem i go kopnąłem z dołu, z parteru.
Słuchaj, ruszyłeś, jak wychodziłeś z oktagonu, ruszyłeś do jednego kibica. Co usłyszałeś w ogóle od niego? Dlaczego tak impulsywnie zareagowałeś?
Ale to nie był buła?
A to nawet nie wiem, no nie, ktoś tam się podpływa, ten się ciągnie i tyle. Nawet nie pamiętam.
A jeżeli chodzi ogólnie o ten pojedynek, jak ty się czułeś w tym pojedynku? Bo mówiłeś przed tym pojedynkiem, no, że jesteś w dobrej formie i uważasz, że zawalczyłeś tak, jak chciałeś?
Yy, uważam, że zawalczyłem w miarę. Yy, na dwa miesiące, na dwa i pół miesiąca przygotowań z takiej formy, jaką miałem po operacji. Myślę, że tragedii nie było. Yy, wiem, że było dwa jeden w punktach, także no zobaczymy po proteście. Już tutaj trener oglądał walkę, to mówi, że kurwa, no gościa mi ewidentnie przypierdolić w parterze jeszcze raz. A że go odepchnąłem nogą, no to to już nie powinno być za to odjęcie punktów, bo to on chciał mnie zaatakować, jakby on z tą bronią, to się by ja leżałem na ziemi.
Denis, jak było z tą nogą, jak było z tym kolanem? Był jakiś dyskomfort albo